Oto numer pierwszy 2025 wydawnictwa WAK, model takiej łodzi żaglowej Galway Hooker. Zapraszam, pokażę, co wewnątrz zawiera wycinanka. Wydawnictwo WAK opracowało i wydało taką oto łódź żaglową. Jednomasztowa łódź żaglowa Galway Hooker. Skala 1,72, w opisie stopień trudności trójeczka. To taka niezbyt skomplikowana łódź, fajna skala 1,72. I właśnie stałem się posiadaczem tej wycinanki. Ukazała się w Empiku i kupiłem. Zacznę tak, opis i historia na pierwszej stronie to jest w wersji angielskiej. Aha, nadmienię, że jeszcze
Autorem opracowania
jest Tomasz Król. Natomiast w polskiej wersji mamy na ostatniej stronie okładki. Jest to łódź irlandzka. Powstawały te łodzie na przełomie XVIII i XIX wieku. Ich tam było kilka jakby długości, rozmiarów. Służyły do transportu rybołówstwa, do transportu towarów. I tu jest wzmianka, że model został zaprojektowany w skali 1,72 według rysunków Hornera z 1891 roku. Przedstawia 35-stopową łódź typu Bat Moor. I tu mamy właśnie historię taką skróconą tej łodzi, jak powstawała i ich było właśnie, tak jak tutaj wspomniałem, kilka wersji, czyli rozmiarów. Budowano to w dwóch czy trzech wielkościach. No i tu mamy budowę modelu, opis, od czego zacząć i tak dalej. I tak teraz pokażę na poszczególnych stronach. Tu mamy rysunki. Jak zaczynamy od użebrowania, budowa kadłuba, później oklejanie takimi jakby pasami w pionie i później są oklejki w poziomie imitujące takie deskowanie. Były to łodzie drewniane i odwzorowano tutaj to deskowanie właśnie na Na poszyciu. Mamy tu 6 rysunków na tej stronie. Na kolejnej stronie to już są rysunki następne 17 łącznie i dość fajnie to jest zilustrowane. Nawet jak na taką małą łódź to tu jest, myślę, że przejrzyście ożaglowanie. Tu są mocowanie dolnych jaffersów, to jeżeli tak się to czyta, czyli tych krążków. Oczywiście wydawca ma na swojej stronie, czyli w sklepie internetowym WAK, można dokupić właśnie elementy cięte laserowo, czyli te użebrowanie całe, te właśnie krążki, no i żagle typu płótno. Łódź w tej skali, ja tu może mi się uda zmierzyć, to jest jakby <clears throat> to środkowe takie typu stępka i pionowe takie użebrowanie. Zmierzę w tym momencie, to ma 15,5 cm. Fajna łódeczka. Myślę, że dość prosta będzie w wykonaniu, aczkolwiek no, stopień trudności trójka to jest taki pośredni. Myślę, że niezbyt nawet zaawansowany modelarz sobie z tym poradzi. No i tu właśnie mamy o te oklejkowe, takie wzdłużne oklejanie dennicy, pokłady. Tu mamy dwie strony, trzy, na czterech stronach są na sztywnym kartonie są właśnie części i elementy. To troszeczkę mi niewygodnie, ale myślę, że to będzie widać. I tu właśnie są oklejki te pionowe, a później jest wzór, na który przyklejamy to poziome deskowanie. I tu jest żagiel, a właściwie żagle, szablony drzewców, maszt i tych innych elementów. No i oczywiście żagiel jest dwustronnie drukowany. Po drugiej stronie jest też nadruk na tym żaglu, także jeżeli wycinamy wzór po tej stronie, to mamy dokładnie odwzorowane na drugiej stronie. Jeżeli byśmy użyli tego akurat ożaglowania w kartonie, jeżeli chcemy bardziej ładniejsze, no to musimy tu z materiału No i oczywiście tutaj są rysunki tych elementów. To już jest 20. rysunek właśnie i tak jak mówiłem, szablony, oznaczenia, no tu częściowo jest też po angielsku. No i mamy na jednej 6-12 zdjęć już wykonanego modelu przez autora. Ładne, czerwone, takie rudawe, tak jak tu widać, takie rudawy kolor żagla i one tak się charakteryzowały, były właśnie tak pigmentowane, aby było to dobrze, dobrze widoczne żagle, chyba dlatego, że okolice Irlandii, tam gdzie one pływały, dość wzburzone morze, te zatoczki są dość kamieniste, tak jak tutaj czytałem w opisie, miały służyć temu, że właśnie miały bardziej być widoczne, dlatego tak to koloryzowano. No i tu ładnie właśnie, fajnie, ładnie wygląda po sklejeniu, myślę, że będzie zdobił, fajna skala. Ja dlatego kupiłem, bo ten wcześniej, jak prezentowałem Wam film sklejenia kutra KFK 363, to też jest skala 1,72 i w podobnej skali właśnie jest ta łódź żaglowa i tak postanowiłem sobie kupić, być może, że też ją skleję. No i tu mamy taki angielski opis. One pływają współcześnie też są używane turystycznie. Powstało towarzystwo bodajże w 2019 roku, które kultywuje to. Są te łodzie rekonstruowane, odnawiane i tu jest chyba właśnie taki emblemat tego towarzystwa. I powiedzmy, że takie łodzie oldtimery pływają gdzieś w tych zatoczkach irlandzkich. No i to na tyle. No i jeszcze wspomnę, że też drugi numer już się ukazał i można kupić. Jest to, gdzie mamy? O, tu mamy, że w następny numerze WAK, krążownik SMS Zenta. I on już jest, to było też w mojej relacji z nowości luty? W lutym, tak, pomyślał. Luty albo styczeń. No, mniejsza z tym, ale już są. Jest ten Z drugim numerem ten egzemplarz też do kupienia. Być może on się ukaże w Empiku, także też go kupię. Czekam, bo mam jeszcze voucher na jakby do wykorzystania na drugi i dlatego jeszcze go nie mam, ale jeżeli go zdobędę, pokażę na swoim kanale. To na tyle. Dziękuję za obejrzenie. Dziękuję za wsparcie, jeżeli ktoś sobie zażyczy wesprzeć kanał, także dziękuję. No i to na tyle. Cześć, trzymajcie się zdrowo, pozdrawiam.